Witajcie, moi drodzy przyjaciele, w serii Niedzielne Cytaty. Serii, gdzie chcę się z wami podzielić fragmentami z książek, które moim zdaniem są bardzo ciekawe, inspirujące, motywujące, dają do myślenia. I dzisiejszy fragment pochodzi z książki, nie wiem, czy dobrze przetłumaczyłem tytuł, nie mogłem znaleźć polskiej, polskiej wersji tego. Książka Egzystencjalny Zakręt. Zdemaskuj swój cień i wykorzystaj swoją moc, autorstwa doktor Caroline Elliott. Będzie to trochę dłuższe czytanie dzisiaj, ale tak jak powiedziałem, jest bardzo ciekawe, dające do myślenia. Więc jedziemy. Natura ludzka opiera się na dwoistości. Może to zabrzmieć niecodziennie lub szokująco, ale w równym stopniu dążysz do sukcesu, jak i do porażki. Chociaż świadomie chcesz zarabiać więcej pieniędzy, cieszyć się doskonałym zdrowiem i wzmacniać swoje relacje, twoja podświadoma natura może potrzebować cierpienia, bólu i spełnienia swoich podstawowych instynktów. Tylko ludzie, którzy akceptują swoje uczucia, mogą iść dalej i budować życie zgodnie ze swoją perspektywą. Jeśli jednak będą ciągle karać siebie za swoje uczucia, nigdy nie opuszczą pętli wstrętu do siebie i samodyskryminacji. Czy kiedykolwiek medytowałeś tygodniami, ale byłeś sfrustrowany, ponieważ nie widziałeś żadnych rezultatów? Mantry, wizualizacje i pozytywne afirmacje są pomocne, ale nie będą skuteczne, jeśli twoja podświadomość nieustannie rzuca cień na twoją rzeczywistość. Nie można pracować tylko nad jedną stroną i ignorować drugą. To jak budowanie solidnego dachu na słabym i popękanym fundamencie. Co by było, gdybyś zaakceptował fakt, że twoje wewnętrzne, wewnętrzne ja pragnie rzeczy, którymi gardzisz lub które osądzasz? Wtedy rozpoznałbyś, że wszystkie te rzeczy są częścią ciebie i mógłbyś wybrać lepszą i bardziej troskliwą ścieżkę. Ludzie są istotami duchowymi, które przybyły tutaj, aby uczyć się i doświadczać całego spektrum emocji. Od smutku po ekscytację. Negowanie i walka ze swoją dwoistością prowadzi do dodatkowej walki i będziesz w dalszym ciągu podświadomie przyciągać wszystkie rzeczy, o których myślisz, że ich nie chcesz. Na przykład zawstydzanie i osądzanie siebie za powrót do agresywnego partnera nie powstrzyma cię przed tym doświadczeniem. Pogodzisz się z nim lub znajdziesz innego agresywnego partnera, litując się i potępiając siebie za to, że nie masz dość siły, by to zmienić.
A co jeśli zastanowiłbyś się, dlaczego utknąłeś w tym schemacie? Co sprawia, że wybierasz właśnie takich partnerów? Jakie przyjemności lub korzyści czerpiesz z tej dramy? Możesz opuścić pętlę, gdy znajdziesz odpowiedź i zaakceptujesz ją. Pamiętajcie, wszystko jest neutralne. To ludzie nadają wszystkiemu sens i odcień. Wyobraź sobie świat, w którym nie ma bieli ani czerni. Możesz prowadzić kolorowe życie, w którym możesz postrzegać wszystko z ciekawością, a nie strachem i osądem. I cieszyć się doświadczeniami, a nie cierpieć z ich powodu. W ten sposób przestaniesz postrzegać swoją zwierzęcą naturę jako złą lub grzeszną, a swoje życie jako przeznaczenie lub pomyłkę. Zdasz sobie sprawę, że wszystko jest tak, jak miało być. Posiadanie jest skutkiem pragnienia. Wszystkie doświadczenia są wewnętrznymi pragnieniami twojej podświadomości, szczególnie jeśli są powtarzalne. Możesz wybrać sposób interpretacji każdego doznania i doświadczenia. Każde doświadczenie może przynieść wyjątkową i perwersyjną przyjemność, jeśli wytrenujesz swoje ciało i umysł, aby to wyczuć. Przestań obwiniać i osądzać okrutny los za swoje nieszczęścia i wyzwania, wyzwania i weź odpowiedzialność za swoje życie. Czerpanie przyjemności ze wszystkich doświadczeń, niezależnie od tego, czy są one uważane za pozytywne czy negatywne, zależy od twojej gotowości do zaakceptowania siebie. Dezaprobata i zawstydzanie siebie blokują twoją energię i zmuszają cię do odsuwania się od swojego cienia. Osiągnięcie pełni może być trudne lub niemożliwe, jeśli utkniesz w pułapce wzorca powinno być. Na przykład, co się stanie, jeśli zostaniesz zwolniony? Możesz potraktować to jako przygodę lub nowy rozdział w swoim życiu. Możesz zbadać, dlaczego twoja podświadomość chciała pozbyć się tej pracy i obserwować tę sytuację z ciekawością. Lub też możesz zawstydzać się za to, że jesteś głupi i leniwy, ponieważ powinieneś być lepszym pracownikiem. Pozwól sobie poczuć to, co czujesz w tej chwili. Niezależnie od tego, czy jest to smutek, ból, walka czy chęć poddania się. Spróbuj znaleźć artystyczną przyjemność we wszystkich tych doznaniach i przestań się za to osądzać. Osąd i wstyd niszczą twoją twórczą moc. Wykorzystanie całej twojej energii stanie się możliwe, gdy uznasz i przyjmiesz te aspekty, integrując je w spójną siłę twórczą. Jednak ciągłe obwinianie zwiększa dystans pomiędzy świadomością a podświadomością, tworząc otchłań zniszczenia i niekończącą się pętlę cierpienia. Twój podświadomy umysł chce doświadczyć pełnego spektrum emocji. Uświadom sobie, że wszystko w twoim życiu jest twoim dziełem i bądź za to wdzięczny.
Zdaj sobie sprawę, że nie masz nic, co powinieneś zrobić. Żaden powód nie jest wystarczająco dobry, abyś płacił rachunki, codziennie chodził do pracy lub inwestował w fundusz emerytalny. Nie musisz wychodzić za mąż, żenić się, ani kupować nowego samochodu. Te osądy, założenia, zasady nie są twoje. To po prostu zasady gry społecznej, którą wszyscy nazywają życiem. Rzecz jednak w tym, że to tylko gra. Możesz tworzyć własne zasady, ponieważ twoja rzeczywistość dzieje się tylko w twoim umyśle. Zaakceptuj radość i przyjemność z tego, że nie masz tego, czego chcesz. Na przykład spróbuj otrząsnąć się z poczucia braku formy przed latem lub braku wymarzonej pracy. Skąd biorą się te uczucia? Spróbuj obserwować i rozpoznawać swoje odczucia wynikające z poczucia, że jesteś załamany, zawiedziony lub niewystarczający. Wtedy twoja podświadomość przestanie pragnąć tych doświadczeń, ponieważ pozwolisz jej się nimi cieszyć. Rób coś, czego naprawdę chcesz przez trzy miesiące. Na przykład ćwicz. Nie dlatego, że chcesz ładniej wyglądać, przyciągnąć płeć przeciwną lub czuć się pewniej w swoim ciele. Zrób to, bo masz dziwny, potężny i nieograniczony pociąg do ćwiczeń. I pozwól sobie cieszyć się tym doświadczeniem, a nie zmuszać się do osiągnięcia rezultatu. Pomyśl o swojej sytuacji finansowej, która wywołuje dreszcze lub frustrację i zakwestionuj ją do głębi. W tym procesie ta idea straci nad tobą władzę, a ty odkryjesz wiele skarbów w twoim cieniu. Weźmy na przykład to stwierdzenie: jeśli dostanę awans, będę miał mniej czasu dla rodziny i przyjaciół. Teraz zadaj sobie pytania takie jak: dlaczego myślę w ten sposób? Co się stanie, jeśli spędzę mniej czasu z moimi bliskimi? Czego tak naprawdę się boję? Jakich uczuć staram się unikać, jeśli dostanę awans? Czy wierzę, że naprawdę na to zasługuję? Ostatecznie zobaczysz, że twój podświadomy umysł daje ci to, czego pragniesz. Bezpieczeństwo, niechęć do rozwoju, strach przed rozczarowaniem innych lub przyjemność z przebywania w swojej strefie komfortu. Zaakceptuj to i podziękuj, ponieważ przez cały czas spełniałeś swoje najgłębsze, podświadome życzenia, nawet jeśli twoje ego tego nienawidziło. Nigdy nie osądzaj ani nie obwiniaj siebie, ani swojego cienia za odciąganie cię od lub sabotowanie twojego sukcesu. Te ukryte i stłumione pragnienia są autentyczne i potężne. Istnieją po to, aby poszerzyć twoje doświadczenia.
No, tak jak powiedziałem, troszkę dłuższy fragment dzisiaj, ale raczej troszkę więcej fragmentów. Ale tak jak też mówię, bardzo głębokie i dające do przemyślenia. Więc zostawiam Cię z tymi myślami, z tymi przemyśleniami. Jeżeli chcesz się nimi podzielić, zrób to pod tym filmikiem. Z chęcią to przeczytam. A teraz już życzę Ci cudownego dnia.